Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Państwu Seata Altea X L. Jest to przedłużona wersja zwykłej Altei. Auto z lutego dwa tysiące ósmego roku, świeżo przywiezione z Niemiec. Silnik jeden dziewięć T D I, sto pięć koni, kod silnika B L S, dwieście trzydzieści osiem tysięcy kilometrów przebiegu. Egzemplarz bezwypadkowy, bezkolizyjny. Trzy elementy w sumie w całym samochodzie były lakierowane, ale o kwestii lakierniczej później. Samochód przygotowany, przygotowany do rejestracji. Koszt zarejestrowania to sto sześćdziesiąt złotych w Wydziale Komunikacji. Oczywiście faktura V A T marża na auto. Przebieg udokumentowany, prawdziwy. Ostatnie potwierdzenie przebiegu przy dwustu trzydziestu trzech tysiącach. Pełny zbiornik paliwa. <laughs> Chyba że wyjeżdżę w międzyczasie, aczkolwiek nie zapowiada się, żebym podróżował tym samochodem. Zrobiłem parędziesiąt testowych kilometrów, wszystko jest w porządku. Silnik, skrzynia, zawieszenie, hamulce pracują bez zarzutów. Yy, dosyć przeciętna wersja wyposażenia. Zwykła klimatyzacja, radio C D i A U X, pięciobiegowa skrzynia, tak jak mówiłem, elektrycznie składane lusterka. Dołożony mamy tutaj tempomat, cztery elektryczne szyby, regulacja wysokości foteli przednich, rolety przeciwsłoneczne z tyłu, Isofix. Wnętrze naprawdę bardzo ładnie utrzymane. Nie ma tutaj śladów zużycia. Kierownica, gałka od skrzyni, mieszek, wszystko wygląda bardzo ładnie. Te fo-, te stoliki tutaj nie są połamane, co bardzo często się zdarza w tych samochodach, zwłaszcza gdy z tyłu jeżdżą dzieci. Podsufitka jest bardzo ładna, czysta, nie ma śladów po papierosach. Bagażnik z podwójnym dnem, dojazdówka. Tutaj mam też te belki poprzeczne na relingi. One są w cenie auta, dorzucam je kupującemu. Drugi komplet kół posiadam. Na aucie są opony letnie e, i dodatkowo mam całe koła na felgach stalowych z oponami zimowymi. Wszystkie szyby, szyby fabryczne.
Hak jest fabryczny też w samochodzie. Tak jak wspominałem, trzy elementy były lakierowane. Był to ten prawy przedni błotnik. To było lakierowane w Niemczech, ja tego nie ruszałem. Natomiast ja kupiłem auto z taką przecierką z lewej strony. Jest to pokazane na ogłoszeniu, na ostatnim zdjęciu. Tutaj na tych drzwiach była obcierka przy klamce. Zostało to profesjonalnie naprawione i była robiona wpyłka na jedne i drugie drzwi. Także tutaj mamy te trzy elementy lakierowane. Reszta samochodu jest w pierwszym fabrycznym lakierze. W cenie pojazdu jest rok gwarancji na silnik, skrzynię biegów, turbinę, koło zamachowe dwumasowe. Także kupujący może się cieszyć samochodem. Po zakupie wiadomo, że trzeba sobie zrobić pakiet startowy, czyli rozrząd, olej, filtry. Pełna dokumentacja serwisowa. Posiadam wydruki z niemieckich T I F-ów, książkę serwisową. To wszystko jest na zdjęciach na Otomoto. Teraz jeszcze przemierzę auto czujnikiem na potwierdzenie moich słów. Przebieg oczywiście wpisuję na fakturę. Auto nie ma nigdzie rdzy. Tutaj była ta naprawa. Tak to wygląda. Dla kogoś, kto nie ma pojęcia o samochodach, a zwłaszcza o lakierowaniu, jak zobaczy, że jest tysiąc dwieście mikronów, to stwierdzi, że już auto na pewno musiało być porozbijane i tak dalej. No jednak mam to na fotografii, można sobie zobaczyć, jak wygląda samochód, który ma milimetr szpachli na drzwiach. Żadnych dołków ani wgnieceń nigdzie tutaj nie zauważyłem. Pokażę Państwu jeszcze tutaj słupek fabryczny, nic tutaj nie było więcej ruszane. Ta naprawa była naprawdę drobną kosmetyką. Elektryka szyb oczywiście sprawna. Wszystko to, co jest w aucie, to jest sprawne. Również klimatyzacja, tempomat. Auto jest do obejrzenia w Ostrowcu Świętokrzyskim. Jeżeli masz jakieś pytania, śmiało można dzwonić. Numer jest podany w opisie filmu. Zapraszam na oględziny.